Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was w piątek. Ale fart tutaj na ścisk mi wyjdzie. Ja słuchajcie, zaczynam obsadzać kolejne przęsło. No i od tego też zaczynam dzień. Zaraz tutaj obsadzę, zaraz objadę tutaj klejem i będę mógł się zabierać wtedy chyba za narożniki, powiem Wam. Bo nie ma co startować z betonem, zanim przynajmniej tu do końca nie będę miał tego zrobionego, zanim to podeschnie, więc przez ten czas parę narożników jeszcze może mi się uda obsadzić. I jak tylko to zrobię, to wtedy będzie plan na to, żeby zaczynać betonowanie. No i wykańczanie tutaj tego, co zostało do zrobienia na dzisiaj. Mam nadzieję, że też się uda wszystko i że zakończę dzisiaj ten dzień, tak jak wcześniej mówiłem. Dobra, idealnie jest. Na farcie takim, że nie wiem co tutaj, bo tak jak naciąłem, to tak w sumie wyszło. A jak tutaj będzie? No i też musi iść w tą, czyli ta strona akurat tak jest jakoś nacięta, że z której nic mi nie wchodzi, tylko jest na, na styk do ścianki. No i dobra, temat załatwiony. Przechodzę na drugą stronę, robię to samo i mogę zaraz to zaklejać i mieszać klej na siatę, znaczy na siatę, na narożniki. Nie, z godzina mi zejdzie dobra. Jak nie dłużej, bo jeszcze ich kilka jest tutaj do zrobienia. Okej, jestem przy ostatnim narożniku i jedno z zadań na dzisiejszy dzień będzie już zakończone. W międzyczasie nie szedłem tego przęsła e, przekładać. E, zrobię to od razu teraz po, po tym jak, znaczy od razu, pójdę na śniadanie i po śniadaniu przełożę przęsło dalej i zacznę szykować sprzęt pod beton. Jak następne podesnie to się przełoży już w międzyczasie i, i w sumie to ostatnie to już można nawet betonować, jak będzie nawet nie wklejone, tak jak tutaj jedno robiłem, więc to już bez różnicy tak naprawdę. No, więc spoko wyszło. Kleju w sam raz się umieszało. W sumie mógłbym tu nałożyć jeszcze pod te, w te dziury. Żeby pod narożnikiem też było wypełnione. Chociaż jeszcze muszę na drugi raz przylecieć, kurde. Żeby nie było, że powiedziałem. No właśnie, że mi starczy, a tu no zaraz braknie jeszcze. No trzeba będzie, to pójdę, umieszam trochę. Ale powinno styknąć w sumie. Jakoś tak na rezerwie polecimy z tym.
Dobra, tutaj mamy to, mamy to. No, także w końcu mam zrobione te narożniki, bo było ich dużo do powklejania, ale już porobione są, także najważniejsze, że kolejny etap jakiś zakończony. Jak się w bok leci tej siatki, powiem wam, to ona się tak nie załamuje, a jak się leci wzdłuż, no to moment. Kurde, jeszcze tu coś mi wlazło pod siatę. Wyłaź stamtąd. Jak się leci w, w jej, o właśnie tak do, od boku, to, to się tak nie szarpie. Chyba starczy. Chyba, chyba styk. I baterię mi upierdzieliło na sam koniec, ale skończony tamten ostatni narożnik. Mogę sobie lecieć dalej teraz z tematem. To już chyba poschło, także mogę przenosić przęsło dalej. Tak jest, wszystko suche. Dobra, to odkręcam. Przenoszę tam i zaraz rozstawiam sprzęt do mieszania betonu. Dobra, to ja lecę z zalewaniem słupków. Yy, tam już dolałem tą połóweczkę, którą miałem do dolania i teraz lecę tutaj. No i tak po kolei, aż czegoś zabraknie. Pytanie, czego prędzej? Cementu czy materiału yy, do mieszania? Zobaczymy. No tu już przy końcówce jestem. Tu tylko muszę zbrojenia przypilnować w środku, bo jak tutaj puszczałem te rurki, to do ścianki mi jedno podeszło. Ale to sobie kawałkiem betonu tam przyblokuję zaraz i będzie git. No wezmę mojego pogrzebacza tutaj. Zamieszam. Co do bazuki, słuchajcie, tej do zalewania, to jak ktoś się czuje na siłach, można ze sto sześćdziesiąt sobie zrobić, ale powiem wam, jak pełno na, narąbiecie, to może nie być łatwo, żeby ją udźwignąć. Bo to, to jak napierdzielę całą, to już swoje waży. Nie wiem ile, ciekawy jestem, tak na wyczucie. Myślę, że koło dychy z piętnaście kilo. No będzie piętnaście. Jak nie więcej. Kurde, jeszcze myślałem, że styknie.
Dobra, to by było, to by było. To by było, to by było. Jeszcze zamieszam tutaj. No i co, lecę z tym, zobaczymy, na czym skończę. Myślę, że w takiej formie to nie do ruszenia będzie ten, ten murek. Oby ktoś kiedyś nie wycedził samochodem w to. Jakiś pirat drogowy, bo, <laughs> bo się na tym zatrzyma, kurde. Ale tu prosta jest, to raczej nie, nie, nie powinien. Choć różni, e, różni kierowcy bywają. I przez ronda potrafią latać. Gdzie to było? Gdzieś w Opolskim chyba. W zeszłym roku czy dwa lata temu ten gościu to na pełnym gazie wy, <laughs> wy, wystrzelił przez rondo. Nie wiem, tam może się głupio, że się śmieje, bo może tam coś się wydarzyło zdrowotnego, że tak, że tak kurde wyleciał, ale na pewno nie jedni z was widzieli yy, ten filmik tego lotu. No zapierdzielił na maksa. Jakby miał skrzydła, to nie wiem, czy by nie odleciał. Dobra, to sypię, mieszam, sypię, mieszam. Ja już po przerwie, słuchajcie, yy, zakończyłem na tym, yy, na tym słupku betonowanie i przyszło mi do głowy, że przecież trzeba puścić jeden prze, znaczy yy, peksa pod przewód ten do sygnalizacji. Yy, w międzyczasie jeszcze szybko skoczyłem po więcej cementu i klej na jutro do siatki. No i tutaj wyrąbałem, yy, wywierci, wywierciłem, wyrąbałem, wywierciłem dziurę na to, żeby puścić tego peksa tam na dole też i teraz będę się zabierał za to, żeby go tutaj umiejscowić. Czas mam jeszcze w miarę spoko, więc są jakieś szanse, o ile mi nie zabraknie tego towaru, to jest szansa, że mi się uda to dzisiaj zakończyć. Ale pewności też nie ma. Ile ja tu potrzebuję? Metr osiemdziesiąt tu jest, no to z dwójkę musiałbym lekko uciąć. I tak też zrobię. Akurat tutaj mamy na dziesięć. No to trzeba było znaleźć tylko tutaj osiem chyba, to idzie w dół chyba, czy w górę. Nie, jedenaście jest tutaj. To dwanaście będzie gdzieś tutaj. Gdzie jest dwanaście? Tutaj. Ciachnę, spróbuję tu wrzucić.
Tutaj jeszcze będzie temat fotokomórek, ale ja dokładnie nie wiem, nie, jeszcze nie zagłębiałem się w temat, gdzie one będą i w ogóle, więc tu już będę kombinował później. Tu tak czy inaczej gdzieś ta centrala będzie szła i przewody też do siłownika, ale to chyba puścimy w zwykłym kanaliku i go się pomaluje w kolor po prostu i tyle, nie będzie widać tego, więc powinno być ok. Dobra, to wrzucamy tam, spróbuję jakoś to trafić w tym. Nie wiem, czy mi się to uda, widać tam gdzieś światło? Ciemność tam widzę, powiem wam. A gdzieś tam powinno to jakoś podejść. Nic nie widzę. Na ślepo to mi się wydaje, że będzie tu problem, żeby to utrafić. No i jak tylko to wrzucę, to biorę się dalej za mieszanie. Już po kolei tam tylko te przęsło jeszcze trzeba będzie przerzucić. No i? To jest na dole, czy nie? Kurde. Coś mi tam... Ach, tutaj jest ten jeszcze dziad. Akurat bloczek tam wyszedł. Na boku. Nie wiem, czy tak to podejdzie, ale musiałem to jeszcze odgiąć mocniej. Może się gdzieś uda tam trafić. Jakoś fartem. O, chyba jestem. Gdzieś blisko. Dobra. Wlazło, teraz wypadałoby tu jeszcze tylko trafić. Jeszcze kawałek wysunę. Dobra, mamy to. I tak zostaje sobie to. Na razie idę, yy, palę sprzęty i, i lecę dalej z mieszaniem. Zobaczymy, gdzie się zatrzymamy. Mam nadzieję, że na końcu, jeśli chodzi, ale tu ilościowo tego wiele już nie ma. Już ten z tym mieszam, trochę łopat z tego biorę, trochę z tego i jakoś tak sobie to leci. Słuchajcie, w razie braku tego towaru yy, jestem uratowany, w razie czego akurat panu Jankowi głowicę zamawiałem do tego, do wiertarki, dzisiaj ma przyjść, a i powiedział mi, że w razie jakby mi brakło yy, żwiru, to mogę do niego podejść, znaczy no piachu, to mogę do niego podjechać taczką, bo ma tam yy, u siebie, więc w razie czego temat, temat jest ogarnięty. I Wszystko wskazuje na to, że dzisiaj mi się uda to zalać. Ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca jeszcze, bo, <laughs> bo to nigdy nie wiadomo. I jestem przy bramie wjazdowej. Właśnie jeden z widzów, Tomek, pisał mi yy, o tym, żeby pamiętać o peksie do fotokomórek. No właśnie o to chodzi, że ja nie wiem jak z tymi fotokomórkami, bo na jednej stronie tak piszą, na drugiej tak i dlatego też nie, nie puszczam tego. Tylko ta lampa sygnalizacyjna i tyle. A później w razie czego to będę wiercił. Jeśli by się okazało, że one muszą być jakoś na słupie tutaj, to coś będę myślał i jakoś <laughs> improwizował. Także coś tutaj się, się wymyśli odnośnie tego. Ale fajnie, że jesteście czujni i że w razie czego wpiszecie. No tu akurat <laughs> równo w czas jak zalewam ten słup, więc jeśli miałbym się na nie zdecydować, no to, to na pewno by ta podpowiedź pomogła. Ale no tutaj temat odpuszczamy, jeśli chodzi o te fotokomury. Mam nadzieję, że nie będę żałował. Ale nie wiem gdzie dokładnie, gdzie te w sumie będzie, będą ulokowane te haki do bramy i w ogóle. Zaraz by się okazało, że gdzieś w złym miejscu to puściłem. No a tak na szybko w necie jak patrzyłem, to niezrozumiale jest to napisane, przynajmniej dla mnie. Więc, więc ten temat odpuszczamy. Dobra. Leję tutaj, na pewno mi to starczy, co mam. I zaraz następnego tam zalewam. Tego dużego jak zaleję, to przyniosę yy, przęsło dalej. No i jedziemy do końca. Jeszcze gdzieś tam towaru <laughs> wyciągam, szukam miejsc, gdzie mi się wysypało w poprzednich miejscach mieszania czy coś, także myślę, że może nawet się obejdzie bez tego, żebym jechał do sąsiada po, po materiał. Może będzie na styk. Dobra, myślę, że solidnie to będzie i że tutaj nie ma opcji, żeby brama, coś się z bramą działo. Przy takim słupku to chyba e, będzie jak najbardziej ok. Tym bardziej jak się patrzy, tam teraz te jońce robią, wiele osób sobie zauważyłem, że nie, nie kupuje tych szerszych, bo tak ogólnie to chyba ten joniec to jest tak, że szerszy idzie na słupek i później węższe idzie pod przęsło. Ale widzę, że w wielu przypadkach jest to stosowane po prostu, że jak to powiedzieć, yy, że po prostu Te wąskie są wszędzie używane, nawet na słupki. Na tym się bramy trzymają. One są dużo mniejsze od tych, które ja mam, więc wydaje mi się, że tutaj będzie nie będzie opcji, żeby cokolwiek tutaj się wydarzyło. Dobra, dolewkę robię tą ostatnią i ten słup mamy zalany. Kolejny. Dobra. Lecę dalej. Ostatni. Ostatni kawałek, słuchajcie, ostatni, ostatnie przęsło. Znaczy płaskowniki pod ostatnie przęsło obsadzam i tylko to zostanie zalać betonem, ale coś mi nie wchodzi. Nie, dobra. Siedzi, jest dobrze. Także zaraz przykręcam, ustawiam i ostatnie porcje betonu mieszamy. No i wszystko wskazuje na to, że się uda dzisiaj to zakończyć. Jutro tylko pozostanie mi odkręcenie przęsła i obróbka siatką. Chciałbym całość zrobić, ale zdaję sobie sprawę, że to tego trochę będzie i myślę, że może być słabo, żeby to... O kurde, czyżby mnie tu coś blokowało? No. Muszę jeszcze trochę wziąć wiertarkę i podwierdzić delikatnie, bo nie mam czym przypierdzielić. Dobra, teraz styknie. No, także plan będzie chyba wykonany. Tego cementu za dużo dobrałem, bo ja jeszcze mam tam worek. Się okaże, że to, co kupiłem, w ogóle nie będzie mi potrzebne. Ale nie będę musiał jutro jechać po klej, więc jakiś tutaj plus tego jest. Że pojechałem po prostu, że zmarnowałem tyle czasu. Znaczy nie zmarnowałem, no, że pojechałem. Ogólnie. Dobra. Będzie? Na oko jest git. Wygląda, jakby do góry piało, nie? Trochę. No, takie wrażenie chyba tylko jest. Dobra, to kręcę. To zaraz ustawię i mieszam beton.
Sprzątam sobie chociaż plac budowy trochę. Z tą ziemią też będę musiał porządek zrobić, ale to e, chyba będę musiał też teraz wykopać tu pod furtkę i co, jakiś, jakiś gruzu by się przydało też ogarnąć, żeby no podejście do furtki jakieś było. Także trzeba będzie to też zrobić. Ale to się też ogarnie w międzyczasie jakoś. No i dobra. Jest dobrze. Metrówka. Ustawiam, poblokuję, tylko żebym gdzieś ten, jak będę sypał beton, żeby nie, nie poblokować tego. pięćdziesiąt trzy takie tu mamy. I tu też pięćdziesiąt trzy, dobra. Powinno być pięćdziesiąt pięć, ale wiecie jak to jest. Tak mniej więcej pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery oscyluje ta odległość. Jeszcze jak się przeleci klejem, to pewnie się zmniejszy, nie? Bo tutaj teraz mamy jajko, ale to się wszystko wyprostuje po siatce. Dobra. Nie gadam, robię, bo czas leci, a ja... Mi trochę jeszcze zostało tego do zrobienia, zanim zmierzch nadejdzie. To będzie koniec. Słuchajcie, myślałem, że mi starczy to, co miałem betoniarką umieszane. Ja już włączyłem betoniarkę do mycia, okazało się, że jeszcze <laughs> trochę brakło, więc dorobiłem już łopatą. I myślę, że to już powinno wystarczyć w zupełności. Kurde, tutaj więcej mi potrzeba niż ja myślałem. Ale starczy. Także jeden worek z tych, co pojechałem, się przydał jeszcze. A dwa niepotrzebne, no ale tak wyszło. Lepiej mieć więcej niż za mało. Kurde. Jeszcze zabełtam to zaraz moim kijkiem. Się okaże, że jeszcze będę zaraz biegł zamieszać. Nie, już dużo nie siadło. Dobra. To trzeba wyskrobać teraz tą resztkę i mam nadzieję, że to starczy. I robota zakończona. Planowo, znaczy trochę później niż plan, ale przyjechał znajomy jeszcze po maszynkę do, do płytek pożyczyć i jak to zawsze bywa, to się nigdy nie kończy na e, przyjechaniu i daniu maszyny, tylko zawsze się kończy na rozmowie i no i wychodzi jak wychodzi. Ale grunt, że zakończona. E, łopatką tylko wezmę jeszcze, sobie dorzucę resztę i I lecę sprzątać sprzęty i zakończamy ten dzień. Jutro temat dnia jutrzejszego siatka. Także na dzisiaj tyle ode mnie. Yy, widzimy się jutro. Działamy z siatą. Zobaczymy, jak to pójdzie, ile się uda zrobić. Planów żadnych nie mam ogólnie odnośnie jutra, oprócz pracy, więc myślę, że trochę powinienem tego tutaj polecieć z tymi metrami. Znaczy z metrami, tutaj do metrów to nie ma, tu więcej zaułków i takich pierdół jest wiadomo. Ale przez to to będzie czasochłonne, bo wiadomo, że jakby miał te metry, co tu są na tych wszystkich murkach, na jednej ścianie zrobić, to pewnie dwie godzinki byłoby zrobione, a... ale tak już wiem, że nie będzie na pewno, więc więc rano wstaję i działamy. To co? Dobrego weekendu Wam życzę, do zobaczenia jutro. Pozdrawiam, cześć.